No i się zaczyna loteria.
Coño! Fucking blackout.
Too big for a blackout.
You're fucking packing? Oh yeah!
Słuchaj, kolego, nie wiem, za kogo ty się uważasz, ale mam wrażenie, że na tej wyspie broń przy sobie to jest konieczność.
What's going on?
O ty kurwa, masz przy sobie broń? Co ty robisz? To ty jakaś bandytka z ciebie jest?
What the fuck?
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild
We go.
Tak, tak, tak.
paradise.
Słuchając tego, co mówią, to zgarniają po prostu ludzi do armii.
Draftees must report for duty.
Alejo, get down!
You will join us to rebuild paradise.
O, o, no cóż. Tak, t- tak mówił, że...
Danny, we have to go.
A. Tak krytykował koleżankę.
Now!
The boat. You're coming. Promise me, Lita.
See. Come on, Danny.
Tak krytykował koleżankę, a sam dokonał czynu rebelianckiego i to z o wiele mniejszą skutecznością niż pewnie robi to ona razem ze swoimi Libertad gdzieś tam obok. Swoją drogą nie mam zielonego pojęcia, jak dokładnie mówić w języku, w którym oni mówią, tak więc wybaczcie, jeżeli będę to robił dziwacznie.
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
Okay, Danny.
Esperanza! Dobra, idziemy do łodzi w takim razie. Niestety jesteśmy nieuzbrojeni.
When we get to Miami. Coño! Fucking blackout.
Too big for a blackout.
You're fucking packing? Oh yeah! What's going on?
Fin del mundo!
Draftees must report for duty.
Mm.
You will join us to rebuild paradise.
Holy shit.
What the fuck?
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
We go. All of us.
Alejo, don't!
Oj!
Draftees must report for duty.
Alejo, get down!
You will join us to rebuild paradise.
No to tyle.
Draftees must report for duty.
Oh no.
You will join us to rebuild paradise.
Danny, we have to go. Now!
Draftees must report for duty.
The boat. You're coming.
You will join us to rebuild paradise.
Promise me, Lita.
See. Come on, Danny.
Run, Danny! O kurde, no nieźle, nieźle. Trochę trójeczkę mi przypomina, jak będziemy znowu uciekać.
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
Esperanza.
Okay, Danny.
E, fajnie chodzi. Jest spoko.
When we get to Miami.
We'll say goodbye to Alejo. I promise.
Miami? No nic nie mam, nie? Żadnej flinty.
Enrico, a Miami.
Coño. Fucking blackouts.
Too big for a blackout.
To zapalcie światło.
Oh yeah, do you know what's going on?
Nie, dźwięk helikopterów nic nam nie mówi. Absolutnie nic. Tym bardziej dźwięk gąsienic.
What the fuck?
No to nie wyszedł ten molo. Bo rzuć... Co nalałeś do środka? No to żółte, co się pali. To była Fanta!
Alejo, get down.
Ale, ale Fanta Zero to się nie pali. Widzę, że nieźle zaczynamy. Okej.
Danny, we have to go.
No fajne jest dziewczyna, fajne.
Now!
The boat. You're coming. I promise me, Lita.
See. Come on, Danny.
Jak ja tęskniłem za odbijaniem tych trzystu posterunków na metr kwadratowy. Oh yeah!
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
Okay, Danny.
When we get to Miami.
We'll say goodbye to Alejo. I promise.
Okej. Nie zamierzam się pokazywać.
You never fucking listen, Danny.
Hey, time to go. Boat's waiting. Drinks in Mexico.
Dinner in Miami.
Spalone.
Coño! Fucking blackouts.
Too big for a blackout.
They're fucking packing?
Oh yeah, do you know what's going on?
Koniec świata jest bliski, nadchodzi. Nie patrz w stronę światła. Tam czeka cię zagłada.
What the fuck?
A ja mówię, o!
We go. All of us.
Alejo, Alejo, get down!
Odważny! Do czasu. Także uczcie się na błędach postaci z gry.
Danny, we have to go.
Gdyby doszło, nie daj Boże, kiedyś do rewolucji, nie wychylajcie głowy.
Now!
Na easy fraga.
The boat.
Mm-mm. Zwłaszcza bez broni.
You're coming. I promise me, Lita.
Mm-mm-mm. Mm-mm-mm.
See. Come on, Danny.
Wirnik! Wrzucić butelkę w wirnik i rozwalić ten helikopter w cholerę! O, tak się powinno zrobić.
No, coño. Fucking blackouts.
Too big for a blackout.
You fucking packing?
Oh yeah, do you know what's going on?
Fin del mundo!
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
Holy shit.
What the fuck?
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
We go. All of us.
Alejo, don't!
Draftees must report for duty.
Alejo, get down!
You will join us to rebuild paradise.
Fuck Castillo!
Alejo!
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
Danny, We have to go. Now!
Check the rooftop now!
The boat. You're coming.
You will join Paradise.
Promise me, Lita.
See. Come on, Danny.
No ludzie Antona Castillo nie przebierają w środkach, jak widać. Pora się zmywać.
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
Okay, Danny.
When we get to Miami,
we'll say goodbye to Alejo. I promise.
No właśnie, teraz do końca nie ma czasu na pożegnania, niestety. A chyba z Alejo się dobrze Dani znała.
Open up! This is the F N D!
Coño, get down!
You are in violation of the
Dinner in Miami. Coño! Fucking blackout.
Too big for a blackout.
You fucking packing?
Oh yeah! What's going on?
Fin del mundo!
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
Holy shit.
What the fuck?
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
We go. All of us.
Alejo, don't!
Draftees must report for duty.
Alejo, get down!
You will join us to rebuild paradise.
Fuck Castillo! Alejo! No, no!
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
Danny, We have to go. Now!
Check the rooftop now! The boat.
Must report for You will join us to rebuild paradise.
You're coming. Promise me, Lita.
See. Come on, Danny.
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
Okay, Danny.
When we get to Miami,
We'll say goodbye to Alejo. I promise.
Podążaj za światłem, choć niekoniecznie śmigłowca.